Słuchajcie dziewczyny, przyszła wiosna. Ale wiosna nie jest dobrym sezonem dla nas, starych i niskich dziewczyn. Czekają na nas duże niebezpieczeństwa. Na wiosnę. Otóż poszłam do lasu. I tam, tuż popod lasem, nagle zobaczyłam jakąś przedziwną postać. Postać ni to baba, ni to chłop, niska, pękata, w spodniach, ale również w kapelutku. Z woalką. Podeszłam bliżej i zobaczyłam coś takiego. O. Coś podobie. Giender. Wylazło z lasu giender, dziewczyny, bójmy się, no, uciekajmy. Pułkowniku Wołodyjowski, ojczyzna w niebezpieczeństwie. Larum grają, larum, polarum grają dziewczyny.